Sponsorem wiadomości jest restauracja Bistro pod Aniołami.
Bistro pod Aniołami. Jeżeli w jedzeniu szukasz magii. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowe menu stworzone przez wyjątkowych ludzi.
Coraz częściej można spotkać się z imprezami zorganizowanymi przez stowarzyszenia. W sobotę w Nysie na zaproszenie Ad Astry zagrał słowacki zespół Artanno, a w niedzielę członkowie I Love Nysa przygotowali dla mieszkańców pierwszy piknik miejski, podczas którego dzieci mogły uczestniczyć w różnych grach i zabawach. Wiadomości 20 maja. Michał Baraniewicz, witam Państwa w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Wypadek na przejeździe kolejowym w Chróścinie Nyskiej.
Na szczęście w wyniku tego zdarzenia nikt nie doznał obrażeń ciała.
Druga edycja Otmuchowskiej Sceny Niezależnej.
Pomyśleliśmy, że warto byłoby zorganizować takie wydarzenie kulturalne w Otmuchowie.
W sobotę w Chróścinie Nyskiej doszło do wypadku, w którym samochód osobowy zderzył się z pociągiem towarowym.
Policjanci wezwani na miejsce wypadku w Chróścinie Nyskiej stwierdzili, że doszło do niego na niestrzeżonym przejeździe kolejowym.
W sobotę około godziny 11 oficer dyżurny Nyskiej Komendy otrzymał zgłoszenie o zdarzeniu drogowym na przejeździe kolejowym w Chróścinie z udziałem pociągu i samochodu osobowego. 49-letni kierujący samochodem Volkswagen Golf w wyniku niezachowania szczególnej ostrożności na tym przejeździe kolejowym wjechał na przejazd, gdzie w tym czasie przejeżdżał pociąg relacji Brzeg-Nysa. Był to pociąg towarowy. Na szczęście w wyniku tego zdarzenia nikt nie doznał obrażeń ciała. Policjanci sprawcy tego zdarzenia, 49-letniego kierującego, ukarali mandatem 500 zł, a na jego konto wpłynęło 6 punktów karnych.
A policja grzmi i ostrzega od lat. Bądźcie ostrożni na niestrzeżonych przejazdach kolejowych, bo droga hamowania pociągu przy prędkości 100 km na godzinę wynosi aż 700 metrów.
W tym przypadku kierowca był trzeźwy. Gorzej przedstawiają się statystyki weekendu z policyjnej akcji Trzeźwość. Policjanci podczas kontroli przeprowadzonych w powiecie nyskim zatrzymali 11 nietrzeźwych kierowców, w tym aż 5 rowerzystów. W miniony piątek już po raz drugi na zamku w Otmuchowie zagrała Otmuchowska Scena Niezależna, na której zaprezentowały się młode talenty m.in. z Otmuchowa i z Nysy. Ale tutaj ani pochodzenie, ani gatunek nie miały znaczenia. Chodziło po prostu o dobre granie.
Do tej pory Otmuchów słynął z lata kwiatów, ale od niedawna impreza ma poważnego rywala – otmuchowską scenę niezależną. W piątek na OSN zagrali Problem, Szary, Big Grass, Amnezja, Przeciwziemia, Puzzle i Pajujo. Dodatkowych atrakcji dostarczyła grupa taneczna Flame, Teatr Tancerzy Ognia Elementum i Rycerze Siwogrodu.
Takie imprezy są po to, żeby pokazać młodych artystów, którzy nie mają jakiejś tam szansy, żeby się wybić. I ja jestem z Otmuchowa i bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj zaśpiewać w swoim mieście i ze swoim zespołem pokazać się.
Mi brakowało ogólnie takiego właśnie spotkania, gdzie mogą spotkać się znajomi, gdzie mogą się pokazać tak naprawdę i robić to, co kochają, a ja z chęcią ze znajomymi spotkam się tutaj i posłucham tego.
Przyjechaliśmy tutaj właśnie, żeby zobaczyć występ Flame. No i zostaniemy może na koncertach dalszych.
Ta scena właśnie młodzi, oni tak jakby są na razie sami dla siebie, jeszcze się nie pokazują do końca, a w sumie może jeszcze też są niepewni, a myślę, że bardzo fajnie wielu z nich nawija i fajnie by też by było zobaczyć właśnie młodych, rozwijających się ludzi.
Historia otmuchowskiej sceny niezależnej zaczęła się od odwołania koncertu zespołu Puzzle, współorganizatora imprezy.
Pomyśleliśmy, że jeśli sami sobie nie zorganizujemy tego koncertu w taki sposób, jaki chcemy, no to nikt go nie zorganizuje. I pomyśleliśmy, że warto byłoby zorganizować takie wydarzenie kulturalne w Otmuchowie.
Mieście, gdzie młodych talentów jest pod dostatkiem. Brak tylko miejsca, gdzie mogliby się zaprezentować.
Nie wszyscy wiedzą, że w gminie Otmuchów, w miasteczku w Otmuchowie jest mnóstwo młodych zespołów, które grają gdzieś tam w piwnicach, gdzieś tam wynajmują sale i chcieliśmy pokazać ludziom w Otmuchowie, że są tacy młodzi ludzie, że są utalentowani, potrafią grać, potrafią śpiewać i dlatego też powstała pierwsza impreza OSN-owa w kinie.
Pierwsza edycja imprezy, która odbyła się w grudniu, okazała się sukcesem, to też inaczej być nie mogło. OSN zagrała na bis.
Dostaliśmy poprzez drogę internetową dużo informacji od młodzieży otmuchowskiej, nie tylko, że chcieliby drugą edycję, ale na świeżym powietrzu, więc przyszliśmy do pani prezes, pytaliśmy się, czy byłaby taka możliwość. Pani prezes rozłożyła ręce, z wami zawsze, więc wielki szacun, dziękujemy bardzo.
Chłopaki mają tutaj na terenie zamku pomieszczenie, w którym odbywają się ich próby. No i na co dzień, że tak powiem, widujemy się tutaj, relacja jest pozytywna, widzę, że robią coś dobrego, więc dlaczego, jeśli jest taka możliwość, nie możemy współpracować?
Dobre wieści o dobrym lokalnym wydarzeniu kulturalnym szybko się rozchodzą. To też organizatorzy zapowiadają, że to dopiero początek nowej otmuchowskiej tradycji.
Mamy takie plany, takie marzenia, żeby właśnie stworzyć w Otmuchowie taką imprezę, coś, wiadomo, daleko nam do Bielawy, ale chcemy zrobić taką cykliczną imprezę, żeby co roku, przykładowo w maju, organizować takie imprezy w Otmuchowie.
Regionalna Telewizja Opolskie trzyma więc kciuki za trzecią edycję otmuchowskiej Sceny Niezależnej. Pierwszy piknik miejski w Nysie za nami. Dzieci, rodzice, dziadkowie, całe rodziny mogły spędzić wspólnie czas na świeżym powietrzu oraz wziąć udział w wielu atrakcyjnych konkursach organizowanych przez członków stowarzyszenia I Love Nysa.
Tak, to miasto to jest mój dom. Jestem dumny, że jestem stąd. To miasto to moja przyszłość. Jeśli chodzi o ścisłość.
W niedzielę 19 maja na polanie w Parku Miejskim przy ulicy Wyspiańskiego w Nysie odbył się rodzinny piknik organizowany przez Stowarzyszenie I Love Nysa. Celem tej kameralnej imprezy było promowanie zdrowego trybu życia, ekologii oraz szeroko rozumianej kultury dla młodszych i starszych mieszkańców Nysy. Wydarzenie to było zaproszeniem ze strony stowarzyszenia do wspólnego spędzenia czasu na świeżym powietrzu w rodzinnym gronie.
W dniu dzisiejszym to jest organizowane ogólnie dla społeczeństwa miasta i gminy Nysa, prawda? Chcemy w jakiś sposób propagować i uatrakcyjnić wyjście w plener ludziom, korzystając z możliwości pięknej aury pogody.
Będziemy chcieli, żeby tu obecni ludzie wypełnili dla nas ankietę, która pozwoli w przyszłości zorganizować podobne imprezy, ale żeby już jakby spełniała oczekiwania mieszkańców Nysy.
Nie widać kocy, koszy, żeby ludzie odpoczywali w naszych parkach. Nie trzeba jechać do Karolinki w niedzielę czy do Solarisa. Można przyjść do parku i spędzić miło czas z rodziną.
Podczas pikniku organizowano wiele gier i zabaw, w których brały udział nie tylko dzieci, ale również dorośli. Tatusiowie oraz mamusie musieli stawać wraz ze swoimi pociechami do konkurencji, które nie zawsze były takie łatwe. Dla wszystkich odważnych dzieci, które nie bały się wziąć udziału w konkursach, na mecie czekały cukierki, a na zwycięzców nagrody.
Biegałem.
Co wygrałeś?
Drugie miejsce. Chipsy.
Słodycze, koszulkę, długopis i Tak.
Inne gadżety. Zadowolony jesteś?
Tak.
Tam był jeden taki rzeczy było bociany i żabki.
Mimo obaw ze strony organizatorów dopisała również pogoda, dzięki czemu impreza cieszyła się dużą frekwencją.
Fajnie, super impreza, pogoda dopisała, tak więc fajnie jest.
No wyścig był bardzo męczący, jak dla mnie przynajmniej. <laughs> Dzieci są wiadomo bardziej takie wysportowane, ale super zabawa, muszę powiedzieć. Czekałam, czekałam cały tydzień na ten piknik.
Jest to coś, co na pewno oderwie od komputera, telewizji, kolorowanek, jakichś tego typu. Zresztą w erze zabetonowania, gdzie społeczne relacje nawiązuje się przez telefon, internet czy Facebooka, to tak, dobry powrót do korzeni.
Fajne konkurencje są, to właśnie takie rodzinne. Można się zintegrować bardziej przy weekendzie.
No atrakcje, głównie muzyka, były już jakieś zawody, z tego co wiem. Kiełbaski, zresztą bardzo dobre. No ogólnie jest bardzo przyjemnie i rodzinnie, <laughs> także zachęcamy.
Dodatkową atrakcją na pikniku była również obecność wozu strażackiego, a jak to u dzieci bywa, gdzie woda, tam i dobra zabawa.
Chcieliśmy wesprzeć naszych kolegów ze stowarzyszenia I Love Nysa, pokazać dzieciom, czym się zajmujemy, jaki mamy sprzęt. No dzieci mogły sobie polać wodą, obejrzeć nasz sprzęt, wsiąść do samochodu. I wydaje mi się, że to chyba największa atrakcja zawsze dla dzieci jest.
Będziesz kiedyś w straży pożarnej? Gasić pożary?
Tak. Tak. Hello, hello.
Jak się podoba?
Ślicznie.
A co najbardziej?
Te przyciski.
Kolejny piknik organizowany przez Stowarzyszenie I Love Nysa odbędzie się już w czerwcu.
4 soprany, 4 alty, 4 tenory i 3 basy, czyli 15 głosów kameralnego chóru Artanno ze Słowacji. W minioną sobotę artyści wystąpili na scenie Nyskiego Domu Kultury. Był to finałowy koncert projektu Visegrad Music Union, finansowanego z funduszy The International Visegrad Fund.
Chór Artanno istnieje od 2000 roku i działa przy Domu Kultury i Sztuki Handlowa. W swoim repertuarze ma zarówno pieśni sakralne, gospel, jak i ludowe.
My sme tu zaspievali vlastne, my povieme po slovensky, že z každého rožku trošku, to znamená, <laughs> že aj sakrálnu tvorbu, aj svetskú tvorbu, aj národné piesne, teda ľudové piesne a aj také skôr populárne gospely a ešte aj nejaké také úpravy populárnych piesní. Máme veľmi veľký repertoár za tých 13 rokov.
Artanno przez kilkanaście lat działalności wyrobił sobie zarówno w kraju, jak i poza jego granicami uznaną markę. Koncertował m.in. w Niemczech, Belgii, we Włoszech, Francji oraz w Czechach, do których zresztą wyjeżdżał dzień po koncercie w Nysie.
Ludowo tak i w sam raz dla nas, w naszym klimacie w każdym razie.
Bardzo, bardzo ładne wrażenie, bardzo mi się podobał ten zespół.
Piękne głosy, tylko słuchać i cieszyć się, że coś takiego tutaj jest, się odbywa tutaj.
Jesteśmy zachwyceni. Bardzo nam się podobało, szkoda, że tak szybko się skończyło.
Ale nim się skończyło, muzycy na wyraźną prośbę publiczności bisowali, choć jeszcze na kilka minut przed rozpoczęciem koncertu mieli obawy, czy widownia się zapełni. Jak się okazało, zupełnie niepotrzebnie.
A my sme boli už naštartovaní tak pred piatou a tak sme sa dozvedeli, že ešte len pomaly prichádzajú, ale sme veľmi radi, že sme mali také dobré publikum.
Publika dopisała, artyści zachwycili, nie tylko zresztą śpiewem, bo skoro droga do serca prowadzi przez żołądek, przywieźli ze sobą typowe dla swojego kraju przysmaki.
Úplne všetko sme nemohli priviesť, tak sme rozmýšľali, že čo asi. Keby sme mohli, tak vám privezieme brinzové halušky. Ale brinzové halušky, to je taký syr akože od oviec ovce, syr a také halušky, ako sa nahádžu, <laughs> sa to zamieša s tou brinzou, teda s tým ovčím syrom a k tomu ide kvašné mlieko alebo kyslé mlieko. Tak to je také naše národné jedlo a potom to, čo sme tu vlastne prichystali, sú to rôzne koláče s dobrým lekvárom alebo s tvarohom.
Škvarkové pagáče, škvarková štrúdla, či už jablková, orechová, maková, alebo ešte aj iná, <laughs> kokosová môže byť napríklad. Tak to sú také naše národné dobré jedlá, alebo domáce klobásy, alebo tak. Je toho veľa.
Visegrad Music Union to projekt Nyskiego Domu Kultury i Stowarzyszenia Adastra. W ramach przedsięwzięcia co miesiąc od lutego począwszy aż do maja na nyskiej scenie prezentowali się artyści z Polski, Czech i Węgier. Młodzi zdolni zrzeszeni przy NDK i goście z Kluczborka, lalkarze z Jaromierza oraz Dixie Jam Session, jazzmeni doskonale w Nysie znani z poprzedniego projektu Visegrad Music United. Ostatni koncert tegorocznego cyklu wyśpiewał właśnie chór Artanno ze Słowacji. Zdecydowanie na plus. Impreza można zaliczyć chyba jako wielki sukces. Coś nam się zmieniło, coś nam się powtórzyło. Mówię tutaj o Dixie Jam Session, ale na przykład ten słowacki chór Artanno teraz nowość, a świetnie przyjęta. Więc cieszę się, że my się rozwijamy jako organizatorzy, no i cieszę się, że ludziom to się też podoba, bo chyba o to w tym wszystkim chodzi i do tego jest projekt muzyczny robiony przez Stowarzyszenie Nyski Dom Kultury. Oby do usłyszenia za rok w ramach kolejnego przedsięwzięcia.
To wszystko, co przygotowaliśmy w tym poniedziałkowym serwisie. Na kolejne wydanie wiadomości z naszego regionu zapraszamy w środę 22 maja. Do zobaczenia.